Czekajcie.
Będzie na mój odcinek. Zróbmy SS-a przed walką.
Tworzę, stary, sobie zbroję ze złota. Tworzę zbroję ze złota.
Nie, napisz szkola.
Zróbcie...
Szkola napisz, ty głup.
Co? Co szkola? Po co mam szkola pisać?
Będziesz mieć rangę Swift i odbierzesz kita z enchantowanym diaksowym setem.
Bo będziesz miał epica.
Aha, dobra, no.
Zróbmy SS-a. Zróbmy SS-a przed walką. Wielki SS.
Dawaj, rób SS-a, rób
Ho, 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 ho.
Rób SS-a.
A ja jestem...
Przesuńcie się, ustawcie się jakoś. Popatrz, wszyscy patrzeć. Patrzę. Krasnolud, patrz. Krasnolud. Musisz psuć SS-a.
Czekaj, ale ja muszę na chwilę iść.
No, robimy se SS-a, a ten idzie. No do jasnej cholery.
Nie przeklinamy, bo nagrywam odcinek. Krasnolud.
Dobrze, przepraszam. To się wytnie, nie? To się wytnie.
Nie umiem wycinać. Wiem, że to nie...
To ja...
Dajcie mi minutę, idę po picie.
Jaki wielki SS-a.
Ja już dawaj, schowajmy to teraz. Nie. Ja już sobie zrobiłem SS-a, nie? Nie wiem jak wy. <laughs> To będzie SS roku, nie?
Ja muszę, bo muszę trzymać tarczę, nogą robię. Bird screen muszę nogą kliknąć. Tak! A nie. Muszę nogą.
Ile macie hajsu? Bo ja mam 4200.
Ja mam 8000.
8600?
400.
A w sumie?
Tak! Zrobiłem! Nogą zrobiłem! Trzymaj tarczę, trzymaj! Trzymaj!
Jestem.
No czekaj, bo ty wyjmuj najlepszego seta, zamknij się. Dobra, ty mamy tarczę, teraz wszyscy, teraz wszyscy.
Nie mam tarczy!
No. Dobra, to weź, to po prostu ty nie trzymaj, ty kucaj, ty kucaj. Powiedz, że tu nie ma odcinka.
Coś mówię?
Zrobiłem!
Już mogę iść?
Idziemy na misję podboju świata.
Ja też robię.
Dobra, idę na nich. Nara.
Idziemy!
Dobra, ja też.
Aj, aj, aj! Niech umrą w spokoju!
Tylko nie moje alimenty.
Haj! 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 Uuu! Przejmuj, przejmuj atak! Wypowiedz im wojnę!
Nie, czekaj, państwo nie, jak to zaatakować? Kurna.
Wojna, wojna, wojna.
Wojna?
Palimy to gówno.
Zmiażdżmy ich. Gdzie mają Sasza? Gdzie mają Stasza? Co mówiliście?
Państwo, które chcesz zaatakować, jest pokojowe.
Co?
No to nieźle.
To atakujemy ktoś...
Szukamy innego państwa, szukamy innego państwa.
Idziemy na inne państwo. Dlatego oni są tacy bogaci.
Czekaj.
Jest takie jedno bardzo duże państwo.
Musimy wyruszyć na zachód.
Niedaleko nas jest duże państwo.
Lecimy.
Niedaleko nas jest duże państwo. Tak, lecimy? Chyba w tą stronę, nie wiem, zależy jak nas zobaczę.
Rzućmy się. Aj! Aj!
Kurde, spadłem do tego gówna. Ja teraz...
Uderzamy jak husarię na Wiedeń. Aj, Libentro!
Tak, w dobrą stronę idziemy, w dobrą stronę, w dobrą stronę.
Smoła! Aj, aj, aj. Czy to ich wieża?
Chwila, muszę tutaj zostawić po sobie ślad.
Dominacja genetyczna, dominacja.
Jezu, to dołączę.
Niech nauczą się.
Pokazałem im dominację.
Patrz jaka dominacja.
Jaka dominacja w
Buduję im rakietę.
O, jesteśmy już blisko jesteśmy.
No to czekajcie na mnie. Jak... Bo ja tam budowałem im dominację, a wy sobie biegniecie. No, dokładnie, dobrze. Tam też budowałem.
Dobrze, szósteczka.
Dominację.
Ruszmy na husarię, haj.
My robimy tutaj dominację genetyczną. My dominujemy.
Ho, ho, ho. Tutaj chyba resztki tego państwa są, a nie państwo.
No chyba tak.
Ej, weź mnie tepnij, krasnolud.
Tak, to jest Iran. Atakujemy Iran.
No to tepnij mnie do jasnej cholery.
Mówię, mówiłem.
TPA.
Iran.
Nie pytaj, no. O, ty, ale małe...
Witam.
Aha, ale
Witamy w Iranie. Ruszamy!
Państwo, wojna i...
Musimy podbić świat.
Czekaj. Iran.
Nie możemy budować.
Państwo, które chcesz zaatakować, jest pokojowe. Boli cię łeb?
Ich bolało.
no nie powali. Ja wiem jak...
Czekaj, bo tu jest jeszcze sporo innych państw. Chodźcie za mną.
Chyba wiem gdzie. My chcieliśmy taką wojnę, a wszyscy pokojowo. Ja znam takie państwo koło mojego.
Ale jest chce wojny?
Za chwilę sprawdzimy.
Dobrze, może czekaj, jeszcze nie teraz, bo zaraz będziemy w innym państwie, które ma na mapie ma jakiegoś takiego świetlika. Ej, typ, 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 typ!
Gdzie?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tepaj, tepaj, tepaj!
Netherite'owy?
Przyjąłem.
Dziękuję, kolego. A jakby co siebie hitamy, nie? Na chwilę.
Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze drugi przyjdzie. Widzisz ten nick? Widzisz ten nick tam?
No.
To chodźmy tu chyba.
Widzę, widzę, widzę.
Aha, to jest główka.
Ha.
Yo.
I tak podbijamy.
Ej! Ej, atakujemy to!
Tak!
A jakie to...
Agresywne! Agresywne jest! Agresywne! Bo mnie atakują.
Państwo, wojna i jak to państwo się nazywa?
Bardzo dobre! Podbijajcie szybko, szybko, szybko.
Ale jak to państwo się nazywa?
Nie, zjednoczone, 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 zjednoczone.
Wejdź na niego.
Zjednoczony, zjednoczony, z dużych wszystko.
Uderzamy, uderzamy na nich, uderzamy.
Czekaj. P, C, Challenge Zjednoczony. Inwazję na nich mamy! Główkę najpierw, główkę najpierw.
Gdzie?
Nie mogę?
No bo musimy je przejąć. Tylko gdzie jest boss?
Pekraim! Musimy zabić.
Wow!